Witam w audycji z Ratusza, to znaczy, że w studiu Radia 5 gości pan Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia 5.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz, a zaczniemy od suwalskiego budżetu obywatelskiego na przyszły rok. Jakie są zasady, jak będzie można głosować?
Głosowanie, panie redaktorze, szanowni państwo, już trwa i głosować można w formie tej zwykłej, takiej papierowej, tak jak dotychczas. Urny są wystawione w Urzędzie Miejskim, w Aquaparku i w Centrum Handlowym Plaza. Natomiast ja zachęcam mieszkańców naszego miasta do głosowania w formie elektronicznej. Tych głosów w tej formie elektronicznej oddano ponad 1200 dotychczas. To i mało, i dużo, zważywszy na to, że głosowanie zakończy się 10 lipca, a wyniki poznamy 2 sierpnia głosowania na budżet obywatelski i oczywiście tutaj trzeba wejść tylko na stronę internetową suwałki.budżetobywatelski.org i tam zalogować się, wypełnić ankietę. Ta karta do głosowania, nie ankieta, ona jest inaczej tutaj wygląda, bo oddajemy jedną kartę, wypełniamy jedną kartę do głosowania i oddajemy głos na trzy różne projekty wybrane w sposób dowolny przez nas. I oczywiście tutaj później im więcej tych głosów będzie oddanych elektronicznie, tym wcześniej będziemy mogli poznać ten wynik, mniej będzie trzeba włożyć pracy w takie ręczne zliczanie. I ja bym zachęcał i prosił mieszkańców o zapoznanie się z wykazem tych projektów, ich jest 29, i wybranie właśnie trzech najlepszych propozycji i zagłosowanie. Jest to oczywiście udział w tym akcie demokracji lokalnej, w budżecie obywatelskim. Oczywiście nie ma tu przymusu, jest całkowita dowolność, ale dobrze, żeby wzięło w nim jak najwięcej osób, bo widzimy z tą aktywnością społeczną jest niezbyt dobrze w naszym mieście, a powinniśmy wyrażać swoją wolę, swoje zdanie w wielu sprawach i tutaj budżet obywatelski jest po to, żebyśmy opowiedzieli się za jedną, drugą czy trzecią propozycję dotyczącą inwestycji czy działań miękkich. Troszeczkę te projekty w tegorocznym budżecie różnią się od poprzednich lat. Może mniej mamy parkingów, mniej chodników, dróg dojazdowych, trochę więcej mamy zieleni, terenów rekreacyjnych, placów zabaw, ale również są ciekawe propozycje w ramach tak zwanych działań miękkich. Także jeszcze raz serdecznie zachęcam mieszkańców do wzięcia udziału w tym głosowaniu.
Skoro mowa o głosowaniach, jak przebiegają konsultacje społeczne w sprawie Mediateki? Są zarzuty, że uczestniczy w nich mało osób.
Tak, pojawiają się takie zarzuty na ostatniej sesji Rady Miejskiej też zwracano na to uwagę, radni zwracali uwagę, ale jeżeli zorganizowaliśmy dotychczas trzy takie spotkania bezpośrednie, to ci, którzy zwracali na mnie uwagę, że coś tu z tymi konsultacjami nie tak, ich nie widziałem na tych konsultacjach. Być może wszystko znają, wszystko wiedzą, nie muszą brać udziału. To wszystko można oczywiście wyczytać na naszej stronie internetowej dedykowanej specjalnie tym konsultacjom. Tam są podstawowe informacje dotyczące, co my chcemy zrobić, jak ta mediateka ma wyglądać, jakie funkcje będzie wypełniała i tak dalej. Natomiast wysłaliśmy 2,5 tysiąca SMS-ów z naszej bazy informującej ich o tym, że właśnie jest taka możliwość oddania, wypełnienia ankietu i wypowiedzenia się, czy jestem za, czy przeciw, i zgłoszenia jakichś tam uwag, co chodzi o ten projekt mediateki. Dwutygodnik Suwalski też przedstawiał informację. On ukazuje się w nakładzie, jest bezpłatnym przecież czasopismem, w nakładzie 4000 egzemplarzy. Kilka zamieściliśmy postów na naszej stronie internetowej, w mediach społecznościowych, a zasięg właśnie tych odsłon no to ponad 17 tysięcy. I przykład chociażby udziału tu w audycji w Radiu 5 pani dyrektor Marii Kołodziejskiej, ale również jak było spotkanie organizowane w szkole podstawowej numer 4, spotkanie bezpośrednie z mieszkańcami na temat właśnie tej mediateki, to oczywiście mamy taki system Librus, którym się szkoły nasze posługują, informują między innymi rodziców. I właśnie tym Librusem wysłaliśmy dla 897 rodziców taką informację o tym spotkaniu. I mamy informację, ile osób odczytało nasze zaproszenie do udziału w konsultacji. To jest 661 osób zapoznało się z tym zaproszeniem, że w dniu takim i takim odbędą się konsultacje w szkole podstawowej numer 4. Ile osób było? Około 10, bo byli pracownicy i biblioteki, i z ratusza, ale dotychczas udało nam się zgromadzić w ramach tych konsultacji 428 opinii uczniów szkół średnich, bo w końcówce roku szkolnego w szkołach średnich była przeprowadzona taka ankieta, a mamy dotychczas zebranych prawie 300 już tych wypełnionych ankiet od naszych mieszkańców. Dobrze byłoby, żeby to była liczba w granicach 1000, nawet i więcej, to wtedy ta próba jest już próbą taką reprezentatywną.
Mówimy o mediatece, ale tak naprawdę to jest to kreatywne centrum książki, nauki, edukacji i technologii. Chcemy, żeby tam był przeniesiony ten projekt SOWA z Parku Naukowo-Technologicznego. Chcemy, żeby było nowoczesne MIDI Centrum, które mieści się na ulicy Witosa 4 i ten budynek wymaga przecież remontu. Chcemy, żeby oprócz wypożyczalni książek, czytelni, była to taka ładna, fajna, funkcjonalna przestrzeń dla młodego naszego pokolenia, młodzieży, ale również oczywiście i dla seniorów. Będzie kącik do czytania, duża przestrzeń dla dzieci, salony, sale do gier, doświadczeń i twórczości, miejsce spotkań, kawiarenka, taki mini amfiteatr wewnątrz i zewnątrz. Wszystko wtopione w piękną zieleń, bo zrobiliśmy inwentaryzację przyrodniczą i te najcenniejsze gatunki oczywiście drzew pozostaną. I myślę, że to naprawdę pięknie w tym miejscu, takie miejsce łączące stare część miasta i nowo, czyli osiedle Północ. No, chcemy to zrealizować. Mamy tutaj przeznaczone środki finansowe na ten cel i przed nami jest wybór. No, mieszkańcy, mam nadzieję, tu wskażą ten wybór. Czy przeznaczamy z budżetu miasta 15 milionów złotych na remont tego cieknącego dachu i całego budynku przy ulicy Emilii Plater, a tam wiemy, że miejsc parkingowych więcej nie wybudujemy, bo nie ma gdzie. I dodatkowo jeszcze MIDI Centrum wyremontujemy. Obliczone mamy wydatki na ten cel w granicach 15 milionów. Czy wydamy z budżetu miejskiego 10 milionów, około 10 milionów środków własnych, pozyskamy w granicach 40 milionów środków zewnętrznych z Unii Europejskiej i z budżetu państwa i będziemy mieli nowoczesny i oczywiście wielofunkcyjny, fajny obiekt. No to jest właśnie dylemat, to jest pytanie zasadnicze, z którym postanowiliśmy w ramach tej konsultacji społecznej zwrócić się do mieszkańców.
Co z elektrycznymi autobusami?
Kontrakt, umowa z Solarisem podpisana i te 10 pojazdów, 10 elektrycznych autobusów. Mam nadzieję, że będzie jeździło ulicami naszego miasta jesienią w przyszłym roku. Musimy troszeczkę na to poczekać. Tutaj oczywiście otrzymaliśmy dotację z Polski Wschodniej, z tego programu Fundusz Europejski dla Polski Wschodniej. Jest to dotacja bardzo wysoka, bo 51 milionowa. Tak naprawdę z Unii Europejskiej aż tak dużych pieniążków nigdy nie mieliśmy. Natomiast tutaj oprócz tego pierwszego przetargu i podpisanej umowy z Solarisem, Zamawiamy również budowę garażu z fotowoltaiką, z magazynami energii na 19 pojazdów. Powstanie system dystrybucji biletów nowy. Pojawią się nowe tablice informacyjne na przystankach. Będzie trochę zieleni, zielonych przystanków autobusowych. Pojawią się również ścieżki rowerowe, ale to nie wszystko, bo chcemy iść za ciosem i przygotowujemy kolejny projekt i też w ramach tego konkursu, który odbywa się, jest realizowany przez PARP, czyli tutaj środki Fundusze dla Polski Wschodniej. Tylko ten drugi projekt zakłada zakup jednego długiego, przegubowego elektrycznego autobusu. Taką ładowarkę mobilną chcemy nabyć i chcemy wybudować myjnię autobusową z możliwością mycia autobusów, nawet tych długich, czyli 18-metrowych. Również chcemy zmodernizować istniejące tablice informacyjne na przystankach, 25 sztuk takich tablic trzeba by już wymienić. Dokupimy nowych 15. Będą również przebudowywane ciągi pieszo-rowerowe budowane na 4 czy 5 ulicach naszego miasta. Także tutaj mam nadzieję, jak otrzymamy środki finansowe, to komunikacja miejska, publiczna, no będzie już taką nowoczesną, bo tych autobusów mamy grubo ponad 40. To są o różnym stanie technicznym. Oczywiście dużo autobusów mamy napędzanych właśnie na olej napędowy, czyli diesli i tutaj no, musimy to wycofywać i wtedy, jeżeli będzie dostawa tej partii autobusów elektrycznych, to praktycznie będziemy mogli w całości zejść właśnie z poruszania się ulicami naszego miasta autobusami napędzanymi na olej napędowy i przejść tylko na niskoemisyjne, czyli tutaj nasze gazowce i autobusy elektryczne.
Mówiliśmy tu o pieniądzach unijnych na autobusy elektryczne. Będą też pieniądze na współpracę miasta i gminy Suwałki. Stosowną umowę strony podpisały w Urzędzie Marszałkowskim. Jakie mają być efekty?
Tak, podpisałem wraz z oczywiście prezydentem Białegostoku i z prezydentem Łomży. Są trzy takie obszary funkcjonalne tych największych miast. Białostocki obszar funkcjonalny, Łomżyński i Suwalski obszar funkcjonalny. Ten obszar funkcjonalny nasz jest najmniejszy, bo tylko gmina Suwałki. W Białymstoku jest tam kilkanaście gmin, w Łomży 4 gminy oprócz miasta, a u nas tylko gmina właśnie okalająca miasto, czyli gmina Suwałki. Obszar naszego MOF-u, Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego, zamieszkuje około 76 tysięcy i też jest najmniejszy. I mamy z tej puli 195 milionów euro przeznaczonych na zintegrowane inwestycje terytorialne dla Suwałk 30 milionów 800 tysięcy euro. Oczywiście fiszki projektów zostały przygotowane, wypełnione, wysłane i one zostały zatwierdzone przez Ministerstwo Funduszy i również przez Urząd Marszałkowski. No i chcemy, żeby nasze miasto było miastem nowoczesnym, czyli tu będziemy chcieli iść w kierunku smart city, inteligentnego miasta, cyfrowego miasta i stąd będą prowadzone, przygotowujemy kilka projektów. Między innymi musimy sporo zainwestować w oświetlenie uliczne sterowaniem tym oświetleniem ulicznym i te sterowniki starsze będą kompleksowo musiały być wymienione, ale wtedy będziemy mogli z tabletu, z internetu czy z smartfona sterować tym oświetleniem i to myślę, że usprawni i może będzie troszeczkę taniej niż jest, ale zbyt dużych środków finansowych na oświetlenie też nie przeznaczamy. Oczywiście oprócz Smart City jest duża pula środków na infrastrukturę zieloną, błękitną. Pojawią się parki, pojawią się parki linarne, jakieś skwery i tutaj oczywiście w ramach rozbetonowania miasta będą nowe nasadzenia drzew, ale także i pojawią się zbiorniki retencyjne zlokalizowane przy niektórych naszych ulicach. Działania oświatowe. Inwestujemy tutaj w szkoły ogólne, czyli w nasze licea ogólnokształcące, a również szkoły zawodowe. Przy Miejskim Ośrodku Pomocy Rodzinie na Filipowskiej powstanie Centrum Integracji Senioralnej na bazie takiego budynku, który tam jest nieużytkowany w tej chwili. On będzie właśnie przeznaczony dla seniorów, natomiast prawie z drugiej strony miasta, czyli na ulicy Szkolnej, jest tam taki trochę zaniedbany dom. Ten dom będzie przygotowany na rodzinny dom dziecka. Dokonamy kompleksowego remontu, wyposażymy. Jest chyba już osoba chętna, która ten rodzinny dom dziecka poprowadzi z tą pieczą zastępczą. Zawodowo mamy problem, nie ma chętnych, a niestety są dysfunkcyjne rodziny czy i sieroty. I my musimy tutaj właśnie popracować na ten temat i jeżeli będzie ładny budynek z otoczeniem, tam wprawdzie ta działka nie jest duża, to i myślę, łatwiej będzie o osoby chętne, które taki rodzinny dom dziecka nam poprowadzą. Chcemy poprawić również bezpieczeństwo na naszym lotnisku i tam pewne elementy w tym kierunku też chcemy zrealizować, ale trwają ciągle dyskusje, czy Komisja Europejska zaakceptuje ten projekt, czy nie. Także cieszę się niezmiernie, że wraz z gminą Suwałki, bo część tych projektów musi być Zresztą zintegrowanych i to tak totalnie, że powiem, że realizujemy swoją część na terenie miasta, gmina na terenie gminy, ale są takie projekty, których zintegrować nie możemy, bo szkoły średnie na przykład to jest domena powiatów i miasto ma również jako miasto powiatowe w swoim zakresie obowiązku prowadzenie tego typu działalności oświatowej na poziomie średnim, natomiast gmina tego nie ma, ale no, współpraca z gminą układa nam się bardzo dobrze tutaj i sądzę, że te projekty dadzą nam taki dodatkowy impuls dla rozwoju naszych małych ojczyzn.
Co ze szkolnymi półkoloniami?
Widzimy, że rodzice są bardzo zainteresowani tym, żeby zaopiekować się małymi dziećmi w okresie wakacyjnym, no bo nikt nie ma dwumiesięcznego urlopu, chyba że mówimy o nauczycielach, nie? No to nauczyciele tak, mają wakacje, ale też pracują, wiemy, i wakacje. I wobec tego, że takie głosy ze strony rodziców dobiegały, to już kilka lat temu Ośrodek Sportu i Rekreacji organizował półkolonie, które cieszyły się olbrzymim zainteresowaniem. Później doszedł SOK, doszły pozostałe nasze instytucje kultury, no i przyszedł czas teraz na szkoły podstawowe i w szkołach podstawowych, wszystkie szkoły podstawowe zgłosiły się i organizują półkolonie, czyli półkolonie letnie dla uczniów klas 1-3 i w każdej szkole zorganizowane zostały minimum dwa pięciodniowe turnusy półkolonii, czyli 2 tygodnie i już takie półkolonie trwają w szkole podstawowej numer 4, w szkole podstawowej numer 9, a oczywiście tutaj za wyżywienie rodzice muszą zapłacić, bo jest pełne praktycznie wyżywienie, bo jest śniadanie, drugie śniadanie i obiad. A tutaj finansujemy te półkolonie z Funduszu Rozwiązywania Problemów Alkoholowych i stąd będzie w ramach tych różnych zajęć poruszona problematyka profilaktyki uzależnień, ale będą i różne zajęcia prowadzone, zajęcia taneczne, sportowe, kulinarne, zajęcia o żywieniu, plastyczne, krajobrazowe, ale będą i wyjścia do Centrum Sowa, do Kręgielni, do Parku Trampolin, do suwalskich muzeów i wyjazdy do Wigierskiego Parku Narodowego. Wszystkie te działania oczywiście będą realizowane przez nasze szkoły podstawowe. Tak jak mówiłem, i cieszę się niezmiernie, że jest taka pozytywna odpowiedź ze strony szkół, a wcześniej już realizują te zadania Instytucje Kultury i OSIR, tak jak powiedziałem. No i mam nadzieję, że nasza młodzież i dzieci nie będą nudziły się w okresie wakacyjnym.
Koniec audycji to tradycyjnie zaproszenia. Zaproszenia na odlotowe Suwałki to jutro i Suwałki Blues Festival za 2 tygodnie.
Tak, zgadza się, panie redaktorze. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić na jutrzejszą naszą imprezę, wydarzenie plenerowe, olbrzymie wydarzenie, które w tamtym roku, jak pokazało życie, przerosły nasze nawet oczekiwania. Otrzymaliśmy nagrodę. Podlaska Marka Konsumentów trafiła właśnie za to wydarzenie tutaj do naszego miasta. Jutro rozpoczynamy o godzinie 12. Tak oficjalną część mamy, bo Rada Miejska podjęła uchwałę o nadaniu nazwy naszemu lotnisku imienia generała brygady pilota Witolda Urbanowicza, dowódcy dywizjonu 303, walczącego w bitwie o Anglię. I tutaj no, fajnie, że on urodził się w pobliskiej Olszance, a wobec tego ta nazwa jak najbardziej tutaj no, pasuje właśnie dla naszego lotniska. Inicjatorem nadania nazwy był Jerzy Ząbkiewicz, suwalski społecznik. To on zainicjował tę sprawę, złożył petycję i Rada Miejska pochyliła się i podjęła właściwą decyzję. Oczywiście tutaj pokazy rozpoczną się o godzinie 15. I apel do słuchaczy Radia 5, do mieszkańców naszego miasta, ale nie tylko, żeby zapoznać się w mediach społecznościowych, na naszej stronie internetowej, na tej specjalnej stronie Odlotowe Suwałki, w jaki sposób dotrzeć do lotniska. Żeby nie było korków, one i tak będą, ale no żeby ten ruch wokół lotniska na drogach dojazdowych i wyjazdowych no przebiegał dość płynnie, dość sprawnie. Proszę się zapoznać również z autobusami komunikacji miejskiej, które będą, uruchomiliśmy specjalną linię, nie trzeba jechać własnym samochodem. A już jak ktoś pojedzie własnym samochodem, będzie chciał zaparkować na lotnisku, bo tam jest strefa parkingowa przygotowana, to będzie musiał wziąć ze sobą 20 zł, żeby uregulować tą należność. Chyba nawet i terminale płatnicze będzie można w formie bezgotówkowej uregulować tą należność. Mamy imprezę dzięki społecznikom, dzięki sponsorom. Ta część lotnicza jest tak naprawdę finansowana przez naszych sponsorów. Za tą pomoc naszemu miastu serdecznie dziękuję. Jutro będę miał okazję podziękowania ze sceny, bo to są duże koszty, to doskonale wiemy. 3 bloki tych pokazów lotniczych, blok dzienny, blok wieczorny, blok nocny. I nawet stoi już taki samolot dwupłatowy na skrzydłach, których no, będą przemieszczały się kobiety. To też będzie duża atrakcja. Stoją 4 samoloty odrzutowe, które wykonają pewną ewolucję też na niebie, ale również spodziewamy się maszyn wojskowych, także będzie dużo się działo, będzie pewnie dość głośno, bo Samoloty odrzutowe no, do najcichszych nie należą przecież. Także serdecznie zapraszam, pogoda będzie świetna, ale proszę wziąć no, jakiś leżak, może co najmniej kocyk i dobre nakrycie głowy, bo zapowiada się dzień upalny, no, coś do picia, bo oczywiście PEWiK, nasze przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji, dostarczy nam tak zwaną kranówkę, ale to może być za mało, to może być za mało. Ale będzie strefa oczywiście dla dzieci, zabaw, strefa cateringowa. Także chcąc przebywać kilka godzin od 15 do 23, pokazy trwają, z krótkimi tylko przerwami, no to trzeba się przygotować do tylu godzin przebywania właśnie na lotnisku.
I to tyle w tej audycji, proszę Państwa.
Dziękuję serdecznie, serdecznie zapraszam.
Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk.
Na temat bluesa to myślę, panie redaktorze, jeszcze nie raz będę mógł powiedzieć.
Będzie okazja. Tak jest.
Dziękuję.
To tyle w audycji z Ratusza. Dziękujemy. Prezydent Suwałk, pan Czesław Renkiewicz, Artur Parafinowicz, Radio 5. Do usłyszenia.